Czy wiesz, że w Tajlandii cały egzamin i kurs na prawo jazdy zajmuje tylko 2 dni? Nie ma co ryzykować z płaceniem mandatów lub problemami z ubezpieczeniem. Zobaczysz, jak to zrobić, jednak do swojego wyjazdu najlepiej przygotujesz się z naszym e-bookiem o Tajlandii, który jest już dostępny. Wskazówki, ceny na miejscu, mini przewodniki, na co uważać, wynajęcie skutera czy samochodu, to wszystko będzie na Was czekało w linku pod tym filmem.
Cześć! Jedziemy dzisiaj zdać prawo jazdy na skuter w końcu. Wstyd mi się przyznać, ale ja zrobiłam prawo jazdy 2 lata temu i nigdy go nie odebrałam. Jeździłam skuterem nielegalnie i przyszedł ten czas, żeby to w końcu uregulować, więc wszystko Wam powiem krok po kroku, jak to zrobić. Właściwie ostatnio już zmieniłam swoje międzynarodowe prawo jazdy na samochód, na tajskie, bo każdy, kto jest w Tajlandii powyżej 3 miesięcy, musi to zrobić, a jedziemy wypożyczonym samochodem, którym jeszcze nie potrafię jeździć i to jest też ciekawa sprawa, że się czuję bardziej pewnie skuterem niż samochodem, a mam prawko na to. Więc prowadzi kto?
Polak, Polaka, nie pokażę ci, co wziąłem.
Dokładnie, Zbyniu z teamu Fly Story, kawka z rana musi być.
Red Bullik i tost.
Tak, doda nam siły.
Słuchajcie, jest parę klasycznych dań w Tajlandii. Mango sticky rice, chicken basil, no i tosty z 7-Eleven, które najlepiej smakują rano.
Są bardzo dobre drogi. Ja się nie spodziewałam, że w Tajlandii się tak dobrze jeździ. Jesteśmy przy dziale komunikacji, ale w prowincji Phang Nga, ponieważ na Phuket obecnie trzeba czekać jakieś 4 miesiące na termin zdawania prawa jazdy. My robimy od nowa. I jesteśmy, godzina 8, nikogo jeszcze nie ma. Zdamy czy nie zdamy?
Zdamy.
Przygotowany?
Liczę na ciebie, liczę na ciebie.
Nauczony?
Ja zawsze więcej szczęścia niż rozumu. Ty jesteś rozumem. <laughs>
Co? Dostaliśmy swoje numerki, czekamy teraz na testy, ale powiem Wam, jak to wygląda z dokumentami. Najpierw warto załatwić Residential Certificate w Immigration, ale wcześniej dostajecie od hotelu takie zameldowanie. To jest taki żółty dokument. Idziecie, płacicie 500 batów, macie z imigracji. Później do lekarza taki certyfikat, że jesteście zdrowi. Czy was bada, czy nie, no to różnie może z tym być. Kosztuje od 150 tak mniej więcej do 200 batów. I co jeszcze? Kopia paszportu i co ważne, można zrobić prawko na dowolnej wizie. Ja mam turystyczną, Zbyszek ma taką przy wjeździe, zwolnienie z wizy i tak samo można było wszystko załatwić, więc o to się nie martwcie.
Tak wyglądają toalety w urzędzie na kucaka. Ważna informacja. Nie można po prostu rano przyjść i, że tak powiem, wbić się w kolejkę, tylko wcześniej wymagana jest rejestracja w aplikacji lub na stronie DLTQ. Tam sprawdzacie terminy wybranej dla Was prowincji. W Bangkoku to jest przeważnie miesiąc, w Chiang Mai też, na phuket już mówiłam, strasznie, strasznie długo, więc polecam zapisać się do mniejszych miejscowości. Tutaj jest praktycznie od ręki, albo to jest tydzień czy dwa. Co prawda nie ma obcokrajowców, jesteśmy chyba sami. Angielski tutaj z obsługą jest ciężki, ale raczej jak macie wszystkie dokumenty, to jakoś to pójdzie.
และถ้าจำเป็นต้องหยุดหรือจอดยานพาหนะ
Robię sobie małą przerwę, bo siedzimy właśnie na teorii, która trwa 5 godzin. Filmy są po tajsku, ale z angielskimi napisami. Dopiero jak to przejdziemy, to możemy podejść do testu, który teraz wcale nie jest taki łatwy, jak ja sobie przypominam 2 lata temu, no to w miarę jakoś to tam zdałam. A teraz tych pytań jest więcej. Statystyki mówią, że no, sporo osób nie zdaje. Wcześniej no, jakoś to był mały tam jakiś odsetek. A teraz sama się zastanawiam, czy to się dzisiaj uda. W sensie nawet się dzisiaj nie uda, bo jutro mamy dopiero jazdę. Więc całość trwa 2 dni. Jak tam idą testy?
Nie zdaliśmy. Na 3 podejścia, 3 oblaliśmy.
Ale prawdziwy test będzie dobrze, co?
Tak, najlepsze jest to, że pytania są tłumaczone przez Google Tłumacz, także pytania są na zasadzie, jeśli chcesz zmienić swoje ciało, to...
To zrób to, w Tajlandii wszystko jest dozwolone. Dali nam książkę do nauki, praktyki. To jest prawie wszystko po tajsku. Co to było? A, znaki są przetłumaczone.
Nie wszystkie.
Aha, nie wszystkie, ale zasady, no to tylko po tajsku, więc dużo się dowiemy. To jak myślisz, zdamy czy nie zdamy?
Nie możemy używać słownika nawet.
Ani telefonu, to wiadomo.
Przez 2 godziny robiliśmy ściągi.
<laughs> To szybko możemy wydrukować. Nie wiem jakim cudem, ale mi udało się zdać za drugim razem, bo można było zrobić drugie podejście. Za pierwsze miałam chyba 42 punkty na 50, drugie 45 na 50 i udało się, a Zbynio miał 44!
Odmawiam odpowiedzi na pytanie.
Jednego zabrakło i to nam trochę komplikuje, bo musi się pojawić rano znowu o 8 na kolejny test, a ja mam jazdę o 1:00, no ale jakoś to rozwiążemy, prawda? Damy radę, no trudno. I tak musimy tutaj przyjechać razem ponownie. Wracamy na Phuket. Jutro to samo. <laughs>
Szczęśliwi, szczęśliwi.
Ale nie, jeszcze czeka mnie, wiesz, jazda.
Egzam.
Drugi dzień, to samo miejsce. Ja tutaj czekam na Zbyszka, który właśnie skończył egzamin i zdał, więc <laughs> tutaj jest super luksusowy lunch w przerwie. To jest takie trochę pad kapao w wersji wege, pikantne, z mięskiem sojowym i co? I fasolka. A to tościk standardowe.
Not vege content.
<laughs> Chyba taka najbardziej znacząca różnica w zdawaniu egzaminów w Polsce, a w Tajlandii jest taka, że tutaj nie trzeba wcześniej chodzić do szkoły jazdy. To jest opcjonalne, co ja sobie kiedyś zrobiłam, ale tutaj zapisujecie się na egzamin i w 2 dni macie prawko. Jak widzieliście, trzeba odbyć teorię, test, dzisiaj jazdę, ale nie trzeba jeździć 30 godzin na ulicy, na drodze i wiedzieć w praktyce, jak się zachować, co niestety tutaj jest dużym minusem. Co z tego, że ja się nauczę na pamięć zasad, pytań, wiem, jak jeździć na parkingu, gdzie później w normalnych sytuacjach na drodze, no ja zupełnie nie wiem, jak się zachować, tak? Tutaj nie ma czegoś takiego, nie zdaje się na drogach i naprawdę, no Tajlandia jest jednym z krajów, gdzie jest dosyć wysoki procent wypadków drogowych, śmierci na drogach, więc trzeba naprawdę uważać. Chociaż z jednej strony, no to są statystyki, tak? No bo na skuterze czy motocyklu szybciej można zginąć, ale tutaj kierowcy nie są jacyś tacy bardzo agresywni. W ogóle się prawie nie używa klaksonów, bardzo rzadko, z tego co widzę. Ja się osobiście czuję bardziej na drodze pewnie skuterem w Tajlandii, niż jakbym miała to zrobić w Polsce, bo tam kierowcy nie są do tego przyzwyczajeni. No ale pamiętajcie, zdajemy, zdajemy, teoria, parking, a później na drodze co się wydarzy, no to trzeba sobie już samemu radzić. Pora na jazdy. Pan nam kazał obserwować, jak inni to robią, bo nie potrafi nam do końca wytłumaczyć po angielsku. Nie wiem, czy to jest pierwszy etap, czy będzie więcej. To trwa dosłownie z 10 sekund ta jazda. Slalom, stop, jazda po rampie. W sumie tyle. No nie wiem, co mam więcej wam powiedzieć. To się chyba nie zmieniło przez... Jestem proszona na egzamin, muszę lecieć. Co ważne, musieliśmy wypożyczyć skuter. Można zdawać na swoim oczywiście bez prawka, tutaj przyjeżdżając, ale my wzięliśmy jeden za 100 batów i zdajemy na Hondzie Scoopy, tym małym 110 cc. Jest!
Marta, gaz z prawej, gaz z prawej.
Maszyna odpalona.
Udało się. Jednak stresik był, że tak powiem, byłam taka pewna, a jednak nie włączyłam migacza prawego. No widzicie, trzeba o tym pamiętać, no ale 10 sekund i po sprawie. Teraz Zbyszek jedzie. Co mówisz?
Za chwilę będę mógł jeździć litrowym ścigaczem, jak przejadę po żółtym krawężniku. <laughs> Niesamowite.
Zdałeś czy nie?
No jak?
Za pierwszym razem?
Za pierwszym razem.
No cudownie. Tego testu akurat nie mieliśmy na reakcję, bo nam chyba przepisali z samochodu. Tutaj, o, trzeba po prostu zareagować, nacisnąć pedał stop. I rozpoznanie kolorów. Pani tam pokazuje z daleka, trzeba powiedzieć parę razy. Opłata za prawo jazdy 105 batów.
I kurs?
Słuchajcie, co to jest?
13 zł.
No 13 złotych.
Za kurs i prawo jazdy.
To już po wszystkim. 2 dni to trwało, ale w końcu możemy jeździć legalnie skuterem w Tajlandii. Jak policja mnie zatrzyma, to z uśmiechem pokażę ten dokument w końcu.
W ogóle <clears throat> zobaczcie, że my jakby mówimy, że 2 dni to trwało, ale przez te 2 dni tak naprawdę zrobiliśmy cały kurs, całą praktykę, egzamin teoretyczny i egzamin praktyczny, zarówno na prawo jazdy na samochód i motocykl. I to tylko 2 dni trwało.
Tak, ale samochód tylko przepisaliśmy. To jest ważna rzecz.
Tak, tak. Tak.
Chyba by dłużej trwało, jak ktoś chce robić na oba.
Może, no, tak.
Tak naprawdę od nowa my robiliśmy od początku tylko na skuter, ale możemy też jeździć motocyklem wielkim, to trzeba zaznaczyć.
Nie ma tutaj ograniczenia pojemności dla tego, co wykonaliśmy. Dlatego nie akceptowali też uprawnień z Europy, których są na mniejszą pojemność.
Nie ma.
Tu jest jedna kategoria motocykl.
Ale udało się. Gratulacje, piąteczka. Yes! <laughs>